Cześć kochani!
Cześć!
Witamy Was na vlogu.
No, dzisiaj jesteśmy tak kolorystycznie, ja ciemniejsza.
Tak. A ja o, troszkę mądrzejsza. Ciut, bo mam dwadzieścia osiem lat.
Dajcie spokój.
To już jest poważny wiek.
O, ojej, no patrzcie.
Jedziemy do miasta. Po co?
Słuchajcie, tak mi krety dokuczają, tak kopią, że muszę coś kupić na nich. Płyn nie działa, bo patrzyłam, już próbowałam, kupiłam cały litr, zużyłam, nie da rady. I teraz muszę y, kupić takie odstraszacze na baterie słoneczne. Zobaczymy, czy będą skuteczne.
Zobaczymy. A ja dzisiaj założyłam sobie piękny sweterek od rodziców, który dostałam na urodziny. Ładnie mi w nim, do twarzy.
Ojej, no, mówiłam, że nie, turkusowy to pasuje, bo do blondynki to pasują właśnie takie kolory.
No tak się sama pochwalę. Jest taka właśnie pogoda dzisiaj fajna, bo jest nie za ciepło, nie za zimno i akurat, że nie zgrzeje mnie.
No. A widzisz, ty musisz kupić, a ja sobie wietrzę szafę.
Ty to masz, no widzisz, no. <laughs>
No niestety, ja to mam rzeczy na lata tłuste i na lata chude.
O, i dobrze tak mieć.
No.
<laughs> Nie ograniczać się, nie?
Nie, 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 nie.
<laughs> Także jedziemy i będziemy Wam w trakcie nagrywać, co się u nas dzieje.
Dobrze.
Jesteśmy już na dziale dla kretów i patrzymy z mamą, co możemy tutaj wybrać.
Mhm. To jest elektroniczny,
Mhm. Ale to jest na baterię.
ale to na baterię to się nie nadaje. No to musiałby baterię bez przerwy kupować. No to pewnie jeszcze o, trochę wchodzi, nie?
No. Tak, tamten był najlepszy.
Nie.
To było właśnie coś takiego.
Nie, to nie.
Tylko ten jest droższy o dwadzieścia złotych, bo ja pamiętam jakoś tak dawałam.
Ale możemy jeszcze sprawdzić gdzie indziej, nie?
To oczywiście, no nie tylko jest tutaj.
Cenę. Tak. Także mrów.
Chociaż to jest mrówka, tak? To w Budoparze wcale nie będzie taniej.
Nie.
To musimy jeszcze gdzie indziej.
A w Action zobaczymy może.
A może tam będzie?
Niedaleko.
Pewnie.
No. Ten, ten odpada, bo jest na baterię.
Co to są? Komary, kleszcze? Jakieś spreje, tak?
Mhm.
Bros?
Z brosa. I też są te płyny, ale te płyny nic nie dają, bo ja taki cały litr wylałam.
Bo to są cwaniaki.
No.
To nie, to idziemy dalej w takim razie, tak?
Podejrzewam. Nie, musimy gdzieś sprawdzić.
Muchołapki potrzebne nam są, czy nie?
Nie, na razie nie.
To co, jedziemy dalej?
Lampa owadobójcza. No nie, podjedziemy o tak.
A ja widziałam w Action, ktoś pokazywał na naszej innej aplikacji, że jest taka lampa w Action, chyba za trzydzieści coś złotych, taka właśnie co świeci na niebiesko, stawia się w pokoju i się komary lecą do niej i się zabijają.
O, patrz.
Ciekawe, czy jest tam nadal.
Z prędkości się zabijają.
Co?
Z prędkości się zabijają.
<laughs> Mamuś, to jest poważna sprawa.
No co?
Co to są wędki?
Wędki, no.
Wow.
Wiesz co?
Co?
To jedziemy do tego Action.
No to chodź.
Nie?
Tak. A jakie łopaty?
Zobaczymy.
Nie potrzebujemy?
Nie. Na razie nie mam w planach.
<laughs> Nie ma w planach.
Nie ma w planach.
No to idziemy dalej. Wyszłyśmy z Action i tej lampy nie widziałyśmy, a na krety też nic nie ma. Pani mówi, że, że u nich czegoś takiego nie ma, więc chyba musimy jechać do ogrodniczego.
Ale no, zobaczymy tam.
To jest najpewniejsze po prostu.
Zgadza się.
Bo my nie chcemy na baterię, tylko tamten sprzęt był taki, że się łączyło te dwa kabelki ze sobą, nie?
Na baterie słoneczne.
Na baterie słoneczne. Trudno, pojedziemy gdzie indziej. Nie ma się gdzie zatrzymać. Jest tak dużo ludzi, wszyscy będą sadzić. Piękna pogoda, dlatego. Dlatego.
I tyle.
I tyle.
Słońce, ciepło.
Grzeje. To aż chce się robić ogródek. Piękne te krzaczki są. Tylko ty już nie bardzo masz gdzie sadzić. <laughs> Co?
To nie mam.
No właśnie, ale jest dużo.
A to się coś wysadzi i się wsadzi na nowo.
O, jest rozwiązanie.
I będzie
Tamto drzewko, jakie ładne to drzewko, śliczne.
bonsai. Uważaj.
No śliczne.
Śliczne. A jak pachną.
Pokaż. Ojej, ślicznie.
Mm.
To by się przydały.
Gdzie ich sadzić?
Ale wiesz, no na werandzie to jeszcze jest miejsce. Czy to musi być do ziemi?
Do ziemi. O, i będą potrzebne.
A, a to ty masz taką ogrodniczkę. Fajną. Już dzisiaj, kochani, nos miała czarny. Mama mówi, już kopałaś. <laughs> Ale Idusia nie kopałam. Wcale nie.
Potrzebny będzie mi dragon.
Dragi? <laughs>
Dragon.
Widzicie, kochani? Tak się trzyma humor.
Chodź, idziemy po...
Przyszłyśmy po coś innego i co innego załatwiamy.
O, tak.
No tak, to wygląda jakby...
Jak te szczotki do mycia butelek.
Albo do, do kibelka.
<laughs> Ale super ten krzaczek jest. Co to za krzaczek?
To rosną co to? Wiciokrz... Nie, te.
Ale wiesz co?
Czy to to są takie y, szczepione na drzewku, czy, czy to takie po prostu
Jakaś,
Kali.
rośnie? To właśnie.
jakaś nowość kalistemon.
Ale bardzo fajne to drzewko, takie interesujące.
No.
No i co? Nie ma na odstraszanie. Mówię do mamy, że trzeba dyżury zrobić. Będziemy odstraszać.
No nie wiem, gdzie pojedziemy teraz szukać.
Kiedyś, a nie, to nie w tym roku, ale w zeszłym roku.
No jeszcze budopar nam został.
No to co? Ten mamy.
No, weźmiemy. Taki weźmiemy. O.
Mhm. No to jest ten sam, który wcześniej ja kupowałam.
No. Tylko że ten, no, no inny kolorystycznie, no.
Tam parę złotych jest troszkę droższy, no ale ten i tak się bardziej opłaca jak ten, co był w Mrówce, nie? Bo teraz jesteśmy w Budoparze.
No ale nie, no, bo nie będę przecież kupować na baterię, no. Po to, żeby, wiesz, generować jeszcze odpady.
No nie. No właśnie.
No, generować odpady.
Niesamowite, mamuś.
No.
Dobra, no to co?
No to bierzemy.
Ile potrzebujesz? Ile naliczyłaś tych kretów? <laughs>
Ja to wezmę trzy.
Trzy?
Tak, bo będzie mi łatwiej przestawiać później.
No pewnie.
Wiesz?
Trzy i jeden mamy w domu. To, to będzie cztery.
To cztery. Koło domu mamy.
Koło domu. No w domu nie mamy.
<laughs> No.
<laughs>
Wiesz, no pułapki są na krety, ale co to?
A i co ta pułapka oznacza? Ale my nie chcemy ich zabijać.
Nie, no ja nie będę ich łapać i... No nie zabija się, ale i co? Da latać i je wypuszczać?
No to przyjdą z powrotem.
Gdzie? No.
One się, coś się musi dziać.
Muszą się wynieść.
Co?
Muszą się wynieść.
Nie, coś się musi dziać. Musi, chyba będą po wodzie.
Biorę trzy.
Po co krety kopią? Po to, żeby, yy, żeby sobie po prostu ratunek robić, tak?
No, jakąś drogę ucieczki.
No to mu, chyba deszcze będą.
A ja wiem, czy będą.
A ciekawe, dlaczego z ogrodu uciekły, nie?
No, tak sobie upodobały.
W tym roku sobie upodobały przy kwiatkach. Nie, no nie będziemy się bawić w wypuszczanie.
Nie, ten płynu nie kupuję, bo płyn nie zdał egzaminu.
Płynu to i tak nie będziemy brać, bo psy mamy.
Yy. Tak, ale on niby jest, wiesz, odstraszacz, no to jakieś jeszcze, ale to na stadiony, na coś takie, na psy.
Nie, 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 to ta, takie rzeczy musimy uważać, jak mamy psy, żeby się nie zatruły.
No nie, nie, to weźmiemy, dobra.
Bierzemy to.
Czyli
Mhm.
wszystko.
Na mole odzieżowe to nie mamy. Dobra, no to co?
To i co, wszystko.
Mhm. Fajnie, sprawa załatwiona.
No, no do Kielc jechać specjalnie.
Nie no, ja tak mam mieć śliczne.
Takie ładne doniczki, zobacz. Piękne. O, to razem z podstawką.
Razem z podstawką.
No.
A przydałaby ci się na jakiś kwiatek?
O, ja wiem. Ale ładna.
No.
Wiesz, na...
Na co?
Jaki by się tam przydał.
Ładna.
Ale jaka droga, nie?
No, bo to jest nie osłonka, tylko z...
Doniczka, bo jest dziurka.
doniczka. No.
O, widzisz? Ale jest od razu podstawka. Ta jest trochę za mała.
To też jest ładna.
Śliczna, tylko że za mała trochę.
Ale i patrz, ta dwadzieścia złotych.
No, a, no bo jest mała.
Bo jest mała.
A większej nie ma, tak żeby... Nie, nie widzę.
Nie ma.
Takiej pośredniej.
Mhm.
Ale powiem ci, że śliczna. Nie?
No.
A ta?
Która?
A ta to już nie.
Nie, ta już nie ma takiego.
O, taka pośrednia, żeby była.
Takiego uroku już nie ma.
Wiesz? Nie ma takiego uroku. O, ta to się nie trzyma.
Uh-uh.
Ja tu zawsze mają bardzo ładnie.
My tu kupowałyśmy raz na prezent.
No.
Albo dwa nawet. O, baseny.
O, to jest swoje.
Muszę twojej koleżance zrobić zdjęcie, pokazać, że baseny są.
Aha. Co? O.
Bo miała kupować dla wnuczka. Mama jak już się bierze za coś, to od razu na bogato.
Nie, ja ich tu dzisiaj wypłoszę, bo nie będą mnie tak denerwować.
Dobrze, chodź mamuś.
Do czego to podobne?
Trzy mama kupiła.
No.
Ale zobacz, tam nie było. W ogrodniczym też byłyśmy i też nie było.
No też nie było.
Może wykupione.
Czy się będę jechała specjalnie do Kielc?
No nie, ale wiesz, cena jest w ogóle to tak samo za paliwo. Jeszcze drożej by wyniosła.
No.
Nie mamy potrzeby do Kielc jechać. Bez sensu.
Tym razem nie.
Tym razem nie.
Dobrze.
Mówi ta, co pojechała po dwa kosmetyki, nie?
No tak, tak, tak.
<laughs> Ale są czasami rzeczy bardziej potrzebne, mniej.
E. No ją. Ważne i ważniejsze.
Tak jest. Chcesz się wody napić?
Nie, dziękuję.
A ja się napiję.
Proszę się.
Chciało mi się pić, mamo. Mama idzie oglądać jakieś huśtawki. Proszę bardzo. Jak zakupy <laughs> robi mamusia. Ale jak ci fajnie, wygodnie się siedzi?
No, jak na ławeczce.
To jest taka altanka.
No, pergola.
A w jakiej, w jakiej cenie to jest?
Osiem, dziewięćset złotych prawie.
No to teraz stwierdziłam, że niepotrzebne nam. <laughs> To w sumie po co?
No.
Jak ktoś nie ma werandy, to tak, ale wiesz co? Te deski nie są jakieś super solidne, żeby to tyle kosztowało.
No nie, bo to widać, że to takie liche.
Zatrzymałyśmy się z mamą na stacji e, na hot doga, bo jesteśmy takie głodne, to już będzie nasz po prostu obiad, no i na kawkę. I, i jeszcze coś mamusia musi kupić na obiad. Także teraz robię dwie kawki dla mnie i dla mamy i zamówiłam dwa hot dogi yy, z kabanosem.
Czasami ktoś mi mówi, zarzuca, że Ewa, ty nie pokazujesz zdrowej diety, a się odchudzasz. Tak, kochani, ale po co mamy sobie coś odmawiać, a później się na to rzucać? Raz na jakiś czas, jak zjemy coś takiego, to się oczywiście nic nie stanie, bo to się wpisuje, a tyjemy nie od tego, co jemy, tylko od po prostu yy, zwiększenia swojej, swojego zapotrzebowania. A jeśli się trzymamy swojego zapotrzebowania, do tego jeszcze wprowadzamy jakiś ruch, to nie ma problemu z tym. <laughs> Jeśli oglądacie tego vloga, to życzę Wam smacznego i smacznej kawusi.
Bo się może nie zabierzesz.
O, dzień dobry.
No.
Dzisiaj obiad na obiad hot dog.
No trudno.
Tacie nie kupuję, bo tata takich specjałów to nie lubi.
Nie lubię.
O ta...
Będę musiała coś uszykować.
Yy, poproszę sos czosnkowy. Tak? O, proszę, kawka dla ciebie. Już tutaj cukier ci daję. Czos... Yy, Boże, czosnkowy, chciałam powiedzieć trzcinowy.
Tak.
Oj, wpadł mi jeden. Proszę. Jeszcze tutaj. I patyczek. Voila.
No dziękuję.
Ależ proszę. Widzisz?
No patrzcie.
Widzisz, jakie cuda? Ja nie umiem ugotować obiadu. Przyjeżdża się na stację. <laughs> Bardziej się powinno doceniać spryt.
Zaradność.
Zaradność. <laughs> Dawno nie jadłam hot doga, powiem ci.
O! No to tak czasami jest.
Zachciało mi się, bo czasami mam tak, że mm, a czasami mm. <laughs> I dzisiaj jest właśnie to mm. A możesz mi ten patyczek wrzucić? To nic, że <laughs> oblizany. Wrzucaj, mamuś, to jeszcze lepszy. <laughs> Sobie zamieszam to mleko. Tam już chyba będzie jeden, to możesz sobie odebrać.
No to idę, dobrze.
Proszę.
Przyszłam, bo mnie pewnie się nie zabierzesz.
No ciężko by mi było.
No.
Dobrze, że przyszłaś, pomyślałaś. Pyk. Tu mamy ławeczkę, bardzo zmęczone po takich zakupach. O, ławeczka elegancko. Ojej, jak ty ładnie wyglądasz w tym świetle.
Widzisz?
Pięknie. O, tak to można żyć. A smacznego. <laughs> Jak jecie, a jak nie jecie i robimy wam apetyt, to przepraszam. Ja naj... właśnie jak wieczorem oglądam vlogi czasami i ktoś je, to mówię, no nie.
Jeden.
<laughs> Wtedy mówię, dlaczego to ta godzina?
No widzisz.
<laughs> Smacznego.
Przyszłyśmy z mamą teraz do Diversa po tym pysznym obiadku. A tak szczerze to ten kabanos był taki mm, chyba nieświeży, co mamo?
No.
Niezbyt. Mama sobie jakieś spodnie mierzy. Chciała białe, ale nie ma białych, niestety. A ja sobie wybrałam takie spodenki. Takie i takie granatowe. No ale szkoda, że nie ma czarnych. Ale nie ma ciśnienia, co? Na spokojnie.
O, te za duże.
To przyniosę ci mniejszy.
Dobrze.
trzydzieści osiem, tak?
Tak.
No wiesz co, takie porty.
Takie porty.
Takie nie.
Nie. Ja no ale to wiesz, chodzi o to.
A może przynieść tamte mniejsze, nie?
Nie, nie. Już taki fakt.
Ale ty, ty je zobaczyłaś i mówiłaś, że nie.
Ja, ja zobaczę sobie te.
No.
Jasne, jednak wezmę, zobaczę.
Dobra. Ja jeszcze taką koszulę wzięłam. Ja w ogóle chciałam sobie białą koszulę jakąś kupić, ale no nie wiem, nie mogę ostatnio znaleźć. Może ta będzie dobra na mnie. Ja sobie chyba zacznę przymierzać po prostu tutaj obok. Te spodenki powiem Wam, że fajne, bo są takie luźne, przewiewne. Te mi się podobają. Ten kolor tak średnio. Ja w ogóle lubię białe, yy, czarne. Pokaż.
A te zobaczę.
Te są super. Pokaż w dotyku. Fajne. Ale w ogóle z Diversa są wygodne spodnie.
No.
Tylko najgorsze, ja pamiętam, kupiłam sobie czarne i, i mi się troszkę sprały niestety. Jeśli już chodzi o inny kolor, to już jestem taka... Nie wiem. Ciężko. Jak, mamuś?
A nie.
Ale ja chciałam, żebyś zobaczyła moje.
Już.
No i jak?
One fajne, tak.
Ale czy tu, widzisz? O, tu mam...
E, to
Może wziąć większy rozmiar.
nie.
Bo to jest S K.
Tutaj one tak są szyte u nich.
No.
Chyba że chcesz no większy, to gumki.
Nie, no bo nie, ale ja ćwiczę, więc ja do wakacji to wiesz.
Ale mnie się... Wiesz, ale y, gumki, te gumki, one się rozciągną później.
No, one się rozciągnie. Ale jak w nich wyglądam?
No, fajnie.
Fajnie?
No.
Jak spodnie?
Nie.
Nie?
Nie, bo y,
Co się dzieje?
za bardzo znać mi.
A jaki to jest rozmiar?
Czterdziestka.
Czterdziestka?
No. Nie.
Ale nóżki to ty masz takie szczuplutkie tutaj jak sarenka. <laughs> Nie wiem, ja jestem jakoś nieprzekonana do tych spodenek.
No tak, ale no, nie. Ale mnie się podobają. Fajne.
Mm.
No to.
Tych żółtych to nie przymierzam. Ten kolor mi się nie podoba.
Nie?
Mm-mm. Czy przymierzyć z ciekawości? Ja jeszcze taką białą koszulę wzięłam, zobaczę.
No, to
No. Oj, ze mną to tak, kochani. Wybredna, jak nie wiem. Ale tą koszulę sobie jeszcze przymierzę. Ja jestem po prostu taka, że yy, nie mam ciśnienia. Na spokojnie. Nie wiem, taką koszulę znalazłam. Ja ją tak chciałam sobie nosić. Ale nie wiem.
Oj, nie zasunęłam sobie. Jak to wygląda? Chciałam sobie tak ją nosić. Nie bardzo, nie? Ta koszula. Coś mi... Hmm, ja nie mogę znaleźć koszuli białej.
Nie.
Ani ty nic nie znalazłaś, ani ja. Nie będzie nam przykro. <laughs> Te gacie, wiesz co, nie przymierzam ich, bo ten kolor mi się kompletnie nie podoba. Taki już nie ten mój ciaki. Systr...
No, wiem, wiem.
Bi, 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 bi. <laughs> To nie. Kochani, przymierzałyśmy te ubrania, ale weszłyśmy z mamą do House'a i Cropa i w sumie wyszłyśmy teraz z House'a czy z Cropa? Z Cropa? Z Cropa. I takie okulary fajne dorwałam przy kasie. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To ja mam okulary, dzisiaj do mamy mówiłam, że już nie będę kupować. <laughs> No świetne są. Ja nie mogę, nie mogę ich tylko zgubić.
No nie.
Ojej, od razu, o, od, od razu inaczej.
Dzień dobry, no co tam słychać?
Naprawdę fajne. Co tam kupiłaś mężowi swojemu?
E, słuchaj, tajemnica.
Ja znalazłam tą koszulę, <laughs> więc... Oj, zawsze trzy grosze musi.
Jezu, ona by była chora, jakby się nie wtrążoniła. No.
Pokaż.
Co pokazać, proszę.
Co kupiłaś, ale wyjmij.
No co na ulicy to pokazała, co?
No a jak? <laughs> Co się boisz, że ci, że ci ukradną?
O, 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 o.
A!
Trzymaj, bo jakby czasami było, wiesz,
Nie, okej. A no super młodzieżowa koszula.
kostkę do gry, hazardziście.
W kostkę do gry. Będzie szedł fototolotka to akurat.
No, się ubierze.
Nie, no super. I spodenki.
No, koszulka.
Mhm. I gdyby się dowiedział, w jakim sklepie młodzieżowym.
Przewiewka, jak to ty mówisz. No.
<laughs> I spodenki też fajne.
I spodenki.
Super. Paragon w razie czego. A ja sobie okularki, mamusia sobie nic nie znalazła.
No. Y, mamusia to musi sobie sama jechać.
Aha, skupić się, tak?
I skupić się na...
A mnie też ostatnio ciężko było w Zarze się skupić, wiesz? Bo też się tak raz nauczyłam, że dwa, trzy byłam sama i...
A właśnie.
No ale zobacz te okulary.
A.
Kurde, jak milion dolarów, nie? <laughs> Fajne.
No, fajne.
No ale nie powiesz, że nie fajne. No szkoda było ich nie wziąć, no.
No fajne. No, no jak nie?
Jedziemy już do domu. Z... <laughs> Przestań mnie tu przedrześniać. Jedziemy już do domu, bo trzeba obiad ugotować.
No popatrz.
Yy, tata do nas jeszcze nie dzwonił, bardzo jest wyrozumiały. Takiego męża mieć to ze świecą szukać, naprawdę muszę przyznać.
No widzisz.
Wszystko załatwione?
Tak.
Wszystko załatwione, wszystko kupione. Yy, tata prezent dostanie od żony.
<laughs> To od żony dostanie.
Taką żonę też ze świecą szukać, a już o córce nie wspomnę. Dwie, dwie świece.
A sobie nic nie kupiła.
<laughs> Sobie, sobie mamusiu, to ty kupisz, ja cię znam, ale przymierzałaś coś. Ja też z ubrań nic.
No.
Też sukienkę przymierzałam, ale o, wolałam się wam nie pokazywać. A te okulary to tak przypadkiem, no tak mi się podobają, no takie są, takie wiesz, amerykańskie, nie?
No nie, no patrzcie ją. No to.
Hollywoodzkie, o.
O.
Z Hollywood w Końskich. <laughs> Bardzo fajne, naprawdę, musisz przyznać.
No dobrze.
Taką cenę to aż szkoda.
Dobrze.
Ja w ogóle dostałam, to jest prezent od twojej koleżanki.
No.
Bo ja dostałam od mamy prezent, żebym sobie coś kupiła i od niej dostałam, muszę jej wysłać zdjęcie.
No.
Mm, fajne. Idę otwierać bramę. Pilotem. <laughs> O, lecą. Lecą, Boże, ta niunia dzisiaj mnie tak przytulała, Lejdusia. Bo wiśniły mi się kosmale.
O, dwie piłki już wyniesione.
<laughs> Dobra, idę. Idę, bo jak ja nie otworzę, to... <laughs> Moment. Oj, oj, oj. O, jakoś wyszłam. Cześć! O Boziu! A kto tu, kto tu, kto tu czeka na panią? A, kto się tak cieszy? Dzień dobry, dzień dobry, moje słoneczka, proszę. Jak tam było bez nas? Jak było? Chodźcie. Lady, lady, chodź. Chodźcie. No, Poterek, Poterek, daj buzieczka. Poter, daj buzieczka. Cześć. Cześć, słodziaczku. Cześć, Lejdusia. Już zamykamy bramę, tak? Ładne mam okulary.
I bluzkę też.
Bluzkę to wcześniej dostałam od was. Od mamy. Mamusia ci kupiła, proszę. No. O.
O, na polowanie pójdę.
No i co tam jeszcze dostałeś od mamusi, od żony kochanej? To jest dopiero klimat.
Strój maskujący.
No, widziałeś w ogóle te ubrania?
No, widziałem, no.
Jezu, ale mężczyźni to są mamuś, nie?
No.
Boże kochany, ani na zakupy, ani przymierzyć. Przymierzaj.
Tak, jeszcze czego?
<laughs> No pokaż się w tych rzeczach.
Nie będę się pokazywał.
No, czyli jedno będzie tu koło domu, tak?
Jedno. No.
No. I gdzie jeszcze rozstawiasz?
A tam przy dom.
Tam? Tu?
Nie, nie.
Nie.
Tam pod domem.
To ty tam, Lejdusia, gryziesz. A, smaczek. Na ząbki?
Czyli tu będzie następny. A czy ta nasza księżniczka nic tu nie zrobi?
No. Myślę, że nie.
Lejduś, kochanie.
Czy na środku tu postawić?
Nie no, myślę, że uciekną jak usłyszą.
Czy tu jeszcze jeden postawić?
Albo na środku, tak jak mówisz.
O, bo tu zobacz, jak idą. Widzisz? Zobacz.
O kurde, no rzeczywiście.
No.
A może tu na rogu?
Ja to bym tu może, a tamten przestawić.
Mamuś, ty zdecyduj, bo ty się na tym bardziej znasz.
No. Ale będziemy przestawiać najwyżej.
Najwyżej tak będziesz analizowała, nie?
No. O. Jego chyba trzeba y, głębiej.
Włożyć? O, zobaczcie, kochani, jak Lady przeskoczy.
O, zobacz, jak to miękko.
Wow.
Okropnie.
No tutaj to nigdy, raczej kopała, ale nie tak.
O. O, tu go wstawię.
Co tam?
Tu go wstawię lepiej i tego przestawię dalej.
Cioczam.
O, widzisz, zobacz. Jak kopią na wszystkie strony. Nie wchodź.
<laughs> Cicho, cicho, bo niech pokaże, jak wskakuje.
Nie wchodź.
Ona czasami to tak delikatnie przez tą siatkę potrafi skoczyć, że aż nie dotyka. Teraz to pokazuje, że niby nie umie. Lejduś, to jest specjalnie taka siatka, żeby one nie przychodziły. A jaki ładny ten kwiatek jest tamten.
To co?
Jak on się nazywa?
Rododendron.
Rododendron.
A to kupiłaś go na dzień mamy.
A no tak, teraz już sobie przypominam.
Zapomniałaś?
Nie, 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 już pamiętam.
<laughs> Dobra.
Lejdusia, nie gryź siatki.
Zobaczymy. Będziemy po prostu przestawiać. Wiesz?
Dobrze. A to dwa kupiłam wtedy.
To mamy trzy.
Tam jeszcze jest jeden z tyłu, tak? Ten rododendron.
Tak. Dobra.
Wiesz, że dzisiaj, dzisiaj widziałam hasiora sąsiada. Hasiora? Hasiorka, hasiorka. To co, mamuś, nie bierzesz na środek tego?
O.
Jednak tutaj, na boku, tak? Będziesz przestawiała?
Tak, o, tutaj zobacz. No.
No, nieźle.
Tak ryją.
Niedobrze.
Jest niesamowite. O, tu zobacz, co zrobiły.
No widzę właśnie. Co, Lejduś, rzucić ci piłeczkę? Dobra, szykuj się, siad. Pięknie. I bum! Ale ładnie złapałaś. Chodź. Poterek. A ty co?
Teraz to będą brzęczki. O, i po kwiat.
Nie przez, nie przez kwiatki. Udaj, mamuś, że nie widziałaś. Lejduś. No. Siad. Siad. Lady. Siad. Siad. Siad, lady. I hopa. Brawo! Ale ty jesteś zdolna. A ty co tam już, Poterku? Smaczka? Cinaj sobie.
Kochani, my już jesteśmy w domku. Mamusia już się tutaj z kretami ugania.
Ugania.
Bardzo dziękujemy Wam za oglądanie tego vloga. Prosimy o
Subskrypcja.
lajki oraz komentarze, bo jesteśmy ciekawi, czy ten vlog Wam się podobał, czy może Wam się nie podobał, czy może chcielibyście, żebyśmy coś nagrały z mamą albo nagrali.
Bez komentarzy.
Chociaż o, mamusia dostała ostatnio wiadomość na Instagramie, że tak oczywiście taka żartobliwa to była, że Wicka przestanie Cię obserwować, bo tyle pyszności tworzysz <laughs> i robisz smaka.
To trzeba się najeść i dopiero oglądać.
<laughs> Tak, kochani, buziaki, trzymajcie się, pa!